Da radę.
Sędziowie, gotowi? Jasiński Arkadiusz, Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Kolejny sezon na styl w wysokiej formie. Tylko najlepsze triki to styl, co cię pochłonie. Jak dobry film wciągnie wciąż chcę iść do przodu. Nigdy w to nie wątpię, nie sprawiam sobie zawodu. Bądź mistrzem, dąż do tego, wytrwale. Pierdol to, gdy ktoś ma jakieś ale. Rozwijaj stale talent, bo zostaniesz w tyle. Masz w sobie wiele zalet, tylko uwierz w swoją siłę.
To później patrzę, to ja myślę, zaraz Arek walczy, nie?
To jeszcze nie jest czas nieustających wakacji.
Słyszałeś?
Czas ruszyć do akcji, pokazać swoje skillsy.
Ale Arek też wygra, nie?
Poczuj smak satysfakcji, gdy propsują wszyscy.
Nie wiem.
Złap swój bakcyl i bądź w tym zajebisty. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem, masz talent, nie daj mu zanikać. Miej wiarę, wykreśl słowo, fiasko ze słownika.
Spokojnie wybieraj, wyrwij go.
Nie mówię, że jest łatwo, sam musisz chcieć coś zmienić. Od stania pod klatką rzadko mistrza czyni trening. Ktoś siedzi nad tekstem, nagrywa kawałki, inny jeździ na desce lub jest mistrzem sztuk walki.
Spokojnie wybierasz nogę, wybierz mu nogę.
Zajawki to nie bezsens, to styl życia.
Jedną nogę i skok.
Jeśli wkładasz to serce, masz wiele do zdobycia.
Jedną nogę, zapnij prawy skok, na jedną nogę.
Masz czas, to go dobrze wykorzystaj. Patentów długa lista, musisz wybrać sam.
Ręką.
Poczuj smak zwycięstwa, nie stać w miejscu jak słupy. Nawinął erą i ceremonii, wziął W P grupę. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. To zacznę, to chcę to zrobić na poziomie master. Zdobyć koronę, od razu śmiał J W P mafię i trafię w mój cel, bo nieraz już trafiłem jak P C, P, P C i szalone style. Lecę po bicie jak po skoku Pro Rider, tak leci rok po roku, non stop mam tego frajdę. Znajdziesz się na szczycie tak jak Tiger Woods, ty zajawa całym życiem plus zwyciężysz głód. Bądź mistrzem, cudów nie ma, liczy się trening. Trzeba wyrobić tę markę i ją rozprzestrzenić. Podjąć walkę z samym sobą i przekroczyć bariery. Czy to snowboard, deskorolka, mikrofon czy adaptery. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale. Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona. Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza. Bądź mistrzem, masz talent, to go doskonale.
Odchodź biodrami, odchodź biodrami.
Idź dalej, idź dalej, a przeszkody pokona.
Odchodź biodrami na kolana, wstajesz, nie daj do boku, nie daj przejść, wstajesz, wstajesz, wstajesz.
Wytrwale, w drodze na szczyt, jak alpinista. Chcesz się tam znaleźć? Bierz przykład z mistrza.
Kręć do niego mocno, do niego, nie daj na rękę, nie daj mu na klucz na rękę założyć. Nie daj mu klucz na rękę założyć. Wychodzi, skręcasz do niego, tak jest.
On już nie ma pary, dawaj z nim.
Stajesz, Jacksonowa, nie, uważaj się, nie, staj, nie, trzymaj balans, trzymaj balans.
Do góry i obejdź nogi. Do góry.
Trzymaj balans, trzymaj balans i przechodzisz gardę, przechodzisz gardę.
Jest twój. Dobre.